Jest! Osiągnięcie przy okazji! Let's go! Dobra, udało się przynajmniej jeszcze osiągnięcie udało się zdobyć tutaj. Ja! Jest! Jest! Zrobiliśmy jeszcze osiągnięcie! Jest! Dostałem złotą, złoty posąg słonecznika. Let's go! Dostałem go. Jeszcze osiągnięcie. No i endless się zaczyna. A, bo to, o kurde, każde ulepszenie kosztuje 275. Teraz 325. Na survivalu w trybie nieskończonym każde ulepszenie do rośliny kosztowało o 50 słońc więcej, ale jeżeli zombiaki zjedzą nam jakąś roślinę, to jej cena spadnie o 50 słońc. Więc to było lekkie utrudnienie na początek, ale później już się tym nie martwiłem. 20 flaga. Udało się. I osiągnięcie. No, gdzie jest moje osiągnięcie? Gdzie jest moje osiągnięcie? Jest, dostałem osiągnięcie. Dobra, ja pierdzielę, przestraszyłem się. Dobra, mamy osiągnięcie. Wychodzimy. Ja przestraszyłem się, jak nie zostałem na początku, że ja będę musiał, że coś się zrąbało. Dobra, przy następnym osiągnięciu musimy wrócić do Adventura i go zrobić dość sporo. Ogólnie udało mi się zdobyć osiągnięcie Kryptozoomologist, żeby odkryć Yeti. Oczywiście tego nie nagrałem, bo jestem fajtłapą i nie nagrałem, no trudno. Żeby to zdobyć, trzeba przejść znowu fabułę aż do 4.10. Ale no widzimy tu Yeti i w tym momencie powinniśmy otrzymać osiągnięcie po prostu. Już za zobaczenie go dostajemy osiągnięcie. Takim sposobem. No i zostaje nam tylko przyfarmienie trochę kasy, nie? No brakuje, ale jest na to mega dobry sposób. Mega, który widziałem i właśnie teraz możecie zobaczyć na ekranie, jest mega dobry. I żeby sobie kasę wziąć, ale mega dobry pomysł, żeby zdobywać kasę, więc no. I jeżeli uzbieraliśmy 250 tysięcy, dokładnie o tyle. Tree food, o, idziemy kupić 100 tree fooda, no to lecimy. I co, możemy kupić? Tak, 10 możemy kupić maksymalnie. No to po 10 lecimy, nie? W kółko. I zostało nam 10, ostatnie, 10, 9, 1. I ostatnie. Jest! Ostatnie osiągnięcie w Plants vs Zombie zostało właśnie osiągnięte. Zajęło mi to trochę. 38 godzin mi zajęła ta gra. Ale ostatnie osiągnięcie się udało.